Przepraszam was. Przepraszam, przepraszam was wszystkich, że musiałem wyjść z, z live'a od Eli, ale muszę to wszystko sobie inaczej poukładać. Live live'em, życie życiem. Wiem o tym, że odjebałem i tak dalej. Ja to wystawię na, na grupę normalnie. Normalnie wystawię na grupę. Zamiast yy, iść na miasto, tak jak powiedziałem, że idę na miasto i się śmiałem, no to mieliśmy, mia, miałem iść na miasto. Ale nie poszedłem na, na miasto, poszedłem do parku. Jestem w parku aktualnie. Po to, żeby po prostu wypłakać się. Po, po prostu yy, nie mogę po prostu czegoś tak, takiego robić, że że, że płaczę na live'ie. Bo to dla, dla kogoś jest problem. Dla kogoś coś jest uciążliwe, u, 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 kurwa. Sorry za prze, przekleństwa, ale dla kogoś to jest po prostu męczarnia, jak się osoba popłacze na live'ie. Nie chcę po prostu czegoś takiego robić u kogoś na live'ie. Rozumiem, u mnie na, na, na live'ie, to jest mój live. To ja wtedy rozumiem, ale nie chcę nikomu robić problemów. I przepraszam Ma, Ma, Marcie, przepraszam Ewę, Elę. Przepraszam, że powiedziałem, że idę na miasto i się zacząłem śmiać. Przepraszam za pyskówki. Szczególnie ciebie, ciebie Mar Marcia. Wiem, że odpierdalam i tak dalej. Ale po prostu nie chcę, nie chcę płakać na live'ie. Mam smutek w sercu, żal. Na pewno nie do Marci, albo do Eli, albo do, do kogoś in, innego. Po prostu mam żal do jednej osoby. Do mojego ojca. Dlatego trzymam non stop smutki, kurwa, w sercu. Nie chcę po prostu Nie chcę po, po prostu mieć yy, was yy, na sumieniu, że, że coś się dzieje albo coś. Ja mam, ja, ja mam po, po prostu swoje rzeczy, tak? A że mówię, że idę na miasto, to muszę wyjść. Nie chcę ani w domu płakać, nie chcę na live u kogoś płakać. Ja smutki swoje ukrywam. I to dobrze ukrywam. Nie chcę po, po, po prostu u kogoś na, na live płakać, bo naprawdę to jest dla kogoś męczarnia, jak ktoś płacze. A ja, jak powiedziałem, wrzucę to na, na grupę, do tego wrzucę na YouTube. I to nie jest wcale użalanie się, że, że ja coś mam. Ja po prostu nagrywam, bo pierwsze primo, nie mam po prostu internetu za domem, nie każdy musi mieć, ja nie muszę non stop wy, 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 wykupywać. Yy, druga rzecz, nie chcę po prostu yy, wykupywać, bo to dla mnie nie, nie jest, nie jest ani sensowne, ani nic. Tutaj w Anglii jest inaczej. Jest tutaj inaczej w Anglii. Wy, wykupisz za pięć funtów i zaraz neta nie ma. I co, i bym się znowu rozłączył? Wolałem w inny sposób się rozłączyć, w normalny. Więc yy, mo moglibyście nieraz yy, powiedzieć do, dobrze, okej. Nie mam na, naprawdę do nikogo żalu. Do nikogo z grupy nie mam żalu i nie będę miał. Ale na, naprawdę miałem też wczoraj nagrać na YouTube swo, swoją muzykę. Nie, nie nagram. Nie nagram, bo się popłaczę. Bo to jest moje, to jest do, dokładnie o moim życiu. To jest do, dokładnie o moim życiu. Nie chcę po prostu nagrywać, bo się rozpłaczę. To, co ja tam napisałem, to ja, ja napisałem. Ale nie chcę naprawdę nikomu robić przykrości i tak dalej. Męczarni.
Ja na, napisałem to, co, to, co jest o moim życiu. Tam jest w, w te, tekście, że potrafię być jak, jak cham. I dzisiaj y, usłyszały to trzy, cztery, sześć osób, nie wiem ile. Że się śmiałem, pyskowałem i tak dalej. Że się zachowałem jak szczeniak. Sorry. Sorry, ale już nigdy więcej nie zapyskuję. Nie zachowam się jak szczeniak. Nie zachowam się jak cham. Jak wejdę na live'a do kogoś i się zapytacie, o co chodzi, to ja wam na pewno nie odpowiem. Ja, ja po to weszłem na live'y, żeby się z wami przywitać, zapoznać nowych ludzi, a nie żeby non stop, nie wiem, słuchać rodziny i tak dalej. Żeby się wyciszyć, żeby się pośmiać z, z wami, a nie żeby non stop słuchać siostry, matki, ojca. Z ojcem zresztą kontaktu nie mam, ale to jest tylko przez, przez niego. Te płacze, smutki, żale. Jednej osobie na, na, napisałem, że, że mnie koleżanka odcięła, więc, więc po, któraś osoba powinna to wiedzieć, do której wy, wysłałem coś. A chcę jeszcze powiedzieć, że naprawdę, ale to na, naprawdę przepraszam te osoby, które dzi- dzisiaj były u Eli na, na live'ie. Zasłużyłem sobie, że mogą nawet na, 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 na mnie po, powiedzieć, że jestem chamem, bo jestem. Nawet się mo, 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 mogę na live'ie przyznać, u siebie, u kogoś, że jestem chamem. I to normalnie powiem. Z uśmiechem na twarzy. A jestem w parku.
To jest ten, taki park. O, to jest taki park. Duża polana. Można się wyszaleć. Ale ja wolę, wolę wy-, wychodzić z domu, żeby przyjść do takiego parku na taką polanę. Taka polana du-, duża. Miałem, obiecałem komuś, że zacznę ćwiczyć, zacznę, zacznę chodzić na specjalne rz-, rzeczy, żeby, żeby zgubić brzuch i tak dalej. Ale wiem, że, że jak przyjadę do Polski, to i tak będzie, yy, że będzie coś takiego, że będzie po prostu kłót-, kłótnia między mną a jedną osobą. Że non-stop, yy, że non-stop ko-, do kogoś pys-, pyskuję, albo że do, że do kogoś, yy, nie wiem, że, że komuś ma-, ma-, marudzę, albo że, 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 że coś in-, innego. Ja nie chcę po prostu, nie chcę komuś robić przykrości, problemów. Naprawdę musicie, niektóre osoby muszą zrozumieć, że każdy, każdy ma problemy jakieś. Czy to z, nie wiem, z, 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 ze swoimi emocy-, emocjami, ze swoimi nerwami, z płaczem. No ja akurat się wypłakałem w, par-, w parku. Dobrze mi to z-, zrobiło na sercu, ale je-, jeszcze mam po, po prostu smutek, żal. Żal do swojego własnego ojca. Każdy myśli, że wszystko jest okej. Nie. U mnie nie jest okej. I Mar-, Marcia, chcę ci powiedzieć tak, że Że naprawdę przepraszam ciebie. Przepraszam ciebie za pyskówki, za szczeniackie zachowanie, jak to, jak to któraś z was to po, powiedziała. I nie mam żadnego żalu do, do was o, o takie słow, słownictwo w kierunku do mnie. Nie chcę po prostu, nie chcę y, czegoś wam, y, nie wiem, powiedzieć przykrego na, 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 na live'ie, albo żeby się ro, rozpłakać. Nie chcę, po prostu nie chcę. Ja jak nieraz muszę się rozłączyć, to się muszę ro, rozłączyć. A gadam z wami, no gadam z wami, nie, nie gadam z, z wami, nieraz się wyciszam, nieraz się w ogóle odłączam i tak dalej. Chcę się po prostu wypłakać. Chcę się po, po prostu wy, wypłakać, żeby nic, nic nikomu yy, nie, no nie, nie chcę nieraz nikomu nic mówić. Po prostu nie chcę nic nikomu nieraz mówić. Yy, tak samo jak yy, jeden mój, mój zna, znajomy do mnie powiedział, napij się wódki. Zalejesz wszystkie smutki. Co? Wypiję wódkę i co? Zaleję smutki? Smutki powracają. I co mi to da? Nic. Wiem o tym, że mogę się wam wy wygadać na live'ie albo coś, ale po co? Co mi to da? Co mi to da? Nie chcę po prostu robić ani siostrze problemów, ani matce. Bo wiem, co do, co do, do tego dąży. Po prostu mam po prostu coś takiego, że muszę się wypłakać, wyjść, a internetu i tak nie będę miał. I tak nie będę miał y, internetu, czy, czy wyjdę y, z domu do, na miasto, nie mam internetu. Czy wyjdę do parku, nie mam internetu. Dlatego nag, na, nagrywam się teraz. Bo nie chcę po prostu, naprawdę nie chcę, nie chcę nikomu ani robić żalu, bo nie mam do nikogo żalu. Nie ma, nie, nie chcę do, do, do nikogo mieć problemu, bo nie mam pro, problemu.
Nie chcę nikomu robić problemu, bo nie robię pr- problemu. Nieraz ludzie pytają się mnie, co mi jest. Nie, y, nie mogą usłyszeć odpowiedzi, bo im nie daję. Co mi jest. Nie chcę robić nikomu problemu i tak dalej. Na razie, pa. A ty, Marta, sobie zrób tego live'a. Na razie, pa.